W Polsce stanowi jedno z najbardziej wyjątkowych i uroczych świąt w roku. To czas, gdy cały kraj tonie w blasku świateł, cieple rodzinnych spotkań oraz magicznych tradycji. Tradycje bożonarodzeniowe nie tylko pięknie ozdabiają domy, lecz również niosą ze sobą głębokie znaczenie kulturowe i religijne. Od pasterki po wieczerzę wigilijną, od łamania się opłatkiem po obdarowywanie się prezentami. Każdy zwyczaj ma swoje miejsce, łącząc ludzi w duchu wspólnoty i tradycji. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym zebraliśmy się na gminnym spotkaniu opłatkowym, w tym roku współorganizowanym przez Koło Gospodyń Wiejskich w Trzcinicy. Serdecznie witam gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Witam wicestarostę powiatu kępińskiego Renatę Ciemny, wójta gminy Trzcinica Grzegorza Hadzika, przewodniczącego Rady Gminy Trzcinica Zdzisława Mikołajczyka, wiceprzewodniczącą Rady Powiatu Kępińskiego Renatę Gość, radnego Powiatu Kępińskiego Tomasza Gatnera, Miło mi powitać sekretarz gminy Trzcinica Aleksandrę Kucek, skarbnika gminy Trzcinica Aleksandrę Jokiel, kierownika posterunku Policji w Trzcinicy z siedzibą w Laskach Marcina Żłobińskiego. Witam proboszcza parafii Trzcinica księdza kanonika Grzegorza Wikła. Witam radnych Rady Gminy Trzcinica, sołtysów sołectw gminy Trzcinica, komendanta gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej oraz prezesów Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Trzcinica, dyrektorów i wicedyrektorów szkół i placówek z gminy Trzcinica, kierowników jednostek organizacyjnych, przewodniczące kół gospodyń wiejskich wraz z delegacjami, przewodniczącą Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów z Trzcinicy wraz z delegacją, prezesów stowarzyszeń z terenu gminy Trzcinica, prezesów kół rolniczych z gminy Trzcinica, prezesów i przedstawicieli instytucji współpracującej z gminą Trzcinica, Serdecznie witam posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Grzyba. Witam dyrygentki chórów szkolnych, lekarzy rodzinnych oraz lekarzy weterynarii. Miło mi powitać chór Laskowianie. Witam również młodzież ze Szkoły Podstawowej w Trzcinicy wraz z opiekunami. Witam przedstawicieli mediów lokalnych oraz wszystkich Państwa, których nie wymieniłam, a przybyliście Państwo na dzisiejsze spotkanie opłatkowe. Głos przekazuję wójtowi gminy Trzcinica panu Grzegorzowi Hadzikowi oraz przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich w Trzcinicy pani Marii Bryjak.
Serdecznie na gminnym spotkaniu opłatkowym. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu, aby ten wspaniały czas upływał w rodzinnej, ciepłej atmosferze. Niech ten szczególny dzień przyniosą wiele szczęścia, zdrowia, nadziei, miłości. Niech te święta będą wyjątkowe. Chcieliśmy również życzyć Państwu dużo pomyślności, samych sukcesów w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzy Koło Gospodyń Wiejskich w Trzcinicy. Chciałam również podziękować Panu Wójtowi o dofinansowanie tej imprezy oraz podziękować Paniom z koła o włożenie dużo pracy, aby przygotować wszystko na dzisiejsze spotkanie. Bardzo dziękuję.
Panie pośle, panie starosto, państwo radni, przedstawiciele organizacji, mieszkańcy, wszyscy obecni na dzisiejszym naszym gminnym spotkaniu opłatkowym. Tworząc taką wspólnotę, wspólnotę może nie rodzinną, ale bardzo często to przy stole się spotykają też i rodziny, taką wspólnotę gminną staramy się, aby kultywować tradycję wielu spotkań, wielu imprez i wydarzeń. W styczniu y, ustalamy wspólnie, co ma się dzieć, dziać w najbliższym roku. Rok płynie bardzo szybko, to co widać, jesteśmy już w grudniu, więc to można powiedzieć ostatnie z naszych wydarzeń, dużych takich gminnych, spotkanie opłatkowe. Zawsze one są licznie odwiedzane, licznie się spotykamy. Co w takim dniu życzyć wszystkim Państwu? Przede wszystkim zdrowia, tej radosnej atmosfery, tak tutaj jest, żeby ta, ta radosna atmosfera, ten, ten spokój, ta, ta, ta radość Państwo przenieśli do swoich domów, bo za chwilę spotkanie w gronie rodziny, aby właśnie one były takim rodzinnym spotkaniu, takim ciepłym, pełnym optymizmu, radości, no bo za chwilę nowy dwa tysiące dwudziesty piąty. Co on przyniesie, zobaczymy. Ale życzę wszystkim Państwu, żeby był to dobry rok, spokojny, w zdrowiu i właśnie w takiej rodzinnej, harmonijnej atmosferze. Przy okazji dziękuję, bo tak jak powiedziałem, ten kalendarz gminny, on tak się toczy praktycznie w ciągu całego roku, ale tam bardzo dużą rolę odgrywają koła gospodyń wiejskich. Zresztą dzisiaj to spotkanie, to, to, to wydarzenie, to właśnie praca, zasługa państw koła gospodyń wiejskich Trzcinicy. Środki środkami, natomiast gdyby nie było osób, które swoje ręce włożą, swój pomysł, serce, przede wszystkim serce, bo żeby taką, takie spotkanie przygotować, trzeba naprawdę wiele pracy i serca włożyć, żeby nas tutaj wspólnie ugościć. Za to wielkie podziękowanie. Myślę, że Państwo też w ten, w ten sam sposób to doceniają. Zresztą widać po minach, po, po uśmiechach, po radości, że, że takie dzień jest potrzebny, że, że mimo tej pracy, tego zagonienia, bo za chwilę obowiązki świąteczne i rodzinne, ale że Państwo tutaj przybyliście, że, że chcie, chcecie się spotkać, że, że ta, ta, ta właśnie rodzina gminna żyje, spotyka się i to, i to jest właśnie budujące, bardzo cieszące. Dziękuję.